Pracował z Flamengo niewiele ponad 5 miesięcy, z naszą kadrą przynajmniej ponad 11.
Prognoza pogody.
W piątek w regionach centralnych i wschodnich spodziewane są chmury i deszcz, możliwe także burze. Dzisiaj na termometrach maksymalnie od 21 stopni w rejonie Zatoki Gdańskiej do 30 stopni na Lubelszczyźnie. Powieje słaby i umiarkowany na ogół północno-zachodni wiatr.
Prognoza pogody.
Reklama.
Chyba nie zdążymy. Wszystko spakowane. Rety! Jeszcze bilety!
Bilety mam, walizki gotowe, a taksówka będzie za godzinę.
Jak ty to robisz, że jesteś taka opanowana? Jakbyś nigdzie nie jechała.
Jadę z ashwagandą.
Z kim?
Czym? Ashwagandha to roślina, która utrzymuje balans emocjonalny i wzmacnia odporność na stres.
Wypróbuj suplement diety Magne B6, zmęczenie i stres z magnezem i wyciągiem z ashwagandy. Kupisz w aptekach stacjonarnych i online. Opella Healthcare Poland. Grupa Sanofi.
Fotograf ślubny www.foto.malwinaluba.pl www.foto.malwinaluba.pl. Fotograf ślubny. Fotograf ślubny. www.foto.malwinaluba.pl.
Już od dzisiaj w Neonet wszystkie lodówki i zamrażarki nawet 600 zł taniej. Wybieraj spośród wszystkich modeli dostępnych w sklepach i na neonet.pl. Na przykład dwumetrowa czarna lodówka LG za 299, aż 600 zł taniej. A lodówka Beko 1,85 m z technologią Harvest Fresh za jedyne 1777. Już od dzisiaj w Neonet wszystkie lodówki i zamrażarki nawet 600 zł taniej. Neonet. Porozmawiajmy o dobrych ofertach.
I po reklamie.
Put your flags up in the sky.